Cześć! Witamy w drugim odcinku cyklu Kulturalny Zamek.
Za nami tydzień bibliotek pod tytułem Znajdziesz nas w bibliotece.
Nasz biblioteczny tydzień rozpoczęliśmy energetyczną grą miejską pod tytułem Złap książkę. Jesteśmy na miejscu zbrodni, a ze mną nie kto inny jak Sherlock.
Dzień dobry.
Co tu się wydarzyło?
Została popełniona zbrodnia. Pani zabiła pana.
W książce?
Nie, w życiu.
<gasps> Jak się Państwu podobało?
A, bardzo miło. Trochę dużo książek było do układania alfabetycznego. Oj, trzeba było połowę ukrócić to.
W końcu to tydzień bibliotek. Zapraszam, Sherlock czeka.
Niedzielę spędziliśmy w parku miejskim z książką.
Nie zabrakło także spotkań autorskich. W poniedziałek na naszym zamkowym Facebooku gościliśmy Agatę Romaniuk z jej kocią Szajką. Drugi raz o moim Świdwinie opowiadał nie kto inny jak Zbigniew Czajkowski.
O niektórych rzeczach wiedziałem wcześniej, ale nie było potwierdzenia, jak właśnie o pastorze Luderwaldzie. Jeszcze byłem ministrantem i usłyszałem, któryś z proboszczów opowiadał, że tutaj był taki pastor i chciał go jakiś tam Rosjanin zastrzelić, a żona ładnie grała na, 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 na fortepianie, zagrała, on się wzruszył i, i tak uratował życie. I w Gazecie Świdwińskiej byłem, ale po Gazecie Świdwińskiej były jeszcze te łobeckie gazety, to znaczy e, chyba z pięć gazet było, które Rynkiewicz wydawał, bardzo dobry, bardzo dobry, bardzo dobry dziennikarz.
Wieści, wieści chyba Świdwińskie i Łobeskie, tak.
Wieści Świdwińskie i tam takie chyba trzy gazety, nawet w jednej mi płacili. Tak, ale bardzo chętnie.
Gościliśmy również finalistę Nagrody Nike Filipa Zawadę, który był tak miły i na koniec swojego spotkania przeczytał nam fragment swojej książki.
Miłość jest wzajemnym zaufaniem wody do wody bez żadnych racjonalnych podstaw. Ma to sens. Łatwiej jest mi ją zrozumieć, kiedy konstruuję dla własnych potrzeb taką biologiczną definicję. Miłość do kałuży jest czymś zupełnie innym niż miłość do bagna czy morza.
Podczas Tygodnia Bibliotek nie zabrakło także plastycznego akcentu. Za nami wirtualne warsztaty plastyczne pod tytułem Zakładka książki, a także konkurs plastyczny pod tytułem Biblioteka Przyszłości.
Tydzień Bibliotek to także spotkania wokół książki w naszej nowej czytelni. Gościliśmy ciocię Fikę oraz Edzia. Czy wiecie, że mamy coś takiego na zamku? O tym oraz o wielu innych ciekawostkach z Pomorza opowiedział nam pan Tomasz Wieczorek.
Miejsce wyjątkowo wspaniałe, tutaj to zakole rzeki Regi, pogoda sprzyjająca, obok wiekowe mury zamku Świdwińskiego, na których to przecież tak fantastyczna pamiątka sprzed wieków jak odciśnięta łapa psa. To przyznam szczerze, było dla mnie wyjątkowo przyjemne odczucie, nie tylko dlatego, że przyszło tak sympatyczne grono słuchaczy, ale również ta okoliczność.
W piątkowe popołudnie nasz zamek został opanowany przez małych i większych czarodziejów i czarownice. Siedem drużyn zmagało się z bardzo trudnymi zaklęciami, eliksirami, a na koniec próbowało fasolek wszystkich smaków.
Koniec tygodnia bibliotek zbiegł się z nocą muzeów. W tym czasie odbył się u nas finisaż wystawy Ex Librysu. Dla wszystkich zwiedzających wystawa jest dostępna do końca maja.
Za nami także powiatowe eliminacje do pięćdziesiątego drugiego konkursu recytatorskiego Ptaki, Ptaszki i Ptaszęta Polne.
W dniu, w którym przyjdziesz po mnie, nie umyję zębów, nie będę musiał także zmieniać ubrania, tylko buty włożę.
Z powiatu świdwińskiego do Koszalina pojedzie aż ośmiu laureatów.
Przed nami czerwiec, a czerwiec zaczynamy Dniem Dziecka. Tego dnia na Podzamczu odbędzie się spektakl Teatru Fuzja Co w szafie piszczy. Nie zabraknie dmuchańców i animacji. Zapraszamy od piętnastej do dziewiętnastej na Podzamcze.
Przypominamy także, że w sprzedaży są bilety na przeniesiony koncert zespołu Czerwie. Już dwunastego czerwca zagrają do filmów Chaplina.